Hej, hej, w tym odcinku długo oczekiwanym jest ze mną Bartek.
Siema, siema.
I w tym odcinku będziemy grać w ra- będziemy <laughs> grać Roundup Mission. Team Battle.
No, mogę już robić?
Tak.
To to samo hasło.
No dobra.
Aha, I D jest zajęte.
Jak zajęte?
No nie wiem, jeszcze raz.
Dobra. To teraz może jeden, dwa, trzy, cztery, co?
O, już jest. jeden, dwa, trzy, działa.
Dobra. To nie działa.
Jak nie działa? Działa.
Dobra, to jeszcze raz.
<laughs>
Dobra.
Masz dziesięć sekund.
Czekaj chwilę. Zmienię.
O, masz na niej sto czterdzieści pięć koła.
No. Wszystkie ataki na sześć. Chyba wszystkie.
No dobrze, ty masz w ogóle dobre syntezy na tych postaciach, ja takie średnie. Ja tylko mam dobre na tych, którymi gram. Na takich poboczniakach nie mam dobrych.
<laughs> Po boczniakach. <laughs> Widzę, że już...
No, to będzie win bezproblemowy. Mogliby dać na przykład takie Team Battle dwieście tysięcy albo trzysta. Bo takie sto dwadzieścia to ja mogę sam zrobić.
No, to Mega Rare jest no kozacka. Ty też masz czwarty level syntezji.
No, na Attack Mission każdy prędko. Wiesz, ja takim normalnym ciosem biję dziesięć tysięcy.
Też masz czwarty level syntezji na ogniu. Na temat Amaterasu.
No, tylko że ja nie miałem drugiego, tylko dałem z kart.
Z kart?
No.
Syntezji?
Tak.
A ja, dost- a ja z, z normalnego. Czyli jak...
No wiem, bo trafiłeś dwie.
No.
A ja jedną.
I też dostałem czwarty level mam. Jak ty. Więc się zdziwiłem trochę.
To ładnie.
Za jedną cztery. Czwarty level, nie? Przecież było trzy.
No. No właśnie, zawsze było trzy. To czemu na Extreme nie dało więcej?
No właśnie.
Za tą mega rare to powinien... Ja myślałem, że to będzie plus sześć levela syntezja.
No też tak myślałem.
Podwójną. Bo to jednak jest mega rary, a ona jest mega rzadka.
No, bo mega rare to mega rzadka.
No właśnie.
No. Bo której ci się poszczęściło i to podwójnie.
Ty też tam się klepiesz botem?
No ale mocna jest ta Sakura.
No jest, tylko kurde, jak gra nią bot, to w ogóle nie jest mocne.
No.
No i koniec gry. <laughs>
Nie dość, że kurde, jeszcze zostawia po sobie ten taki, ten, te pro, promienie, znaczy, jak to było, mm, błyskawice na dole, które jeszcze tak mm, paraliżują ofiarę, to jeszcze taki ma damage.
Du- no. No. Oj, du- dużo.
No widzę, że Sakurą mniej zadałeś, tylko trzysta tysięcy.
No tak. Teraz może wezmę sobie tego.
A ja chyba wezmę Kabuto Yakoshi. Co ty myślisz?
To ja może wezmę. To ja wezmę Tobiramę.
To ja może Hashirama.
<laughs> Dwóch braci. Dobra.
No to biorę Hashirama. No jak już coś, jak coś to już zrobiłem.
Okej.
Ty albo Kabuto, bo chcę zobaczyć, jaki damage zrobi.
Okej, już zrobiłeś, tak?
No naj tylko sto dwanaście tysięcy.
Poczekaj chwilę. No, niestety mam...
I my chyba to przegramy. Wiesz dlaczego? Skończy nam się czakra.
<laughs> Kurczę, a kogo jeszcze mam, który daje czakrę?
Mm, Tsunadę. Tylko że nie masz do niej Extreme.
No, tylko do niej nie mam Extreme właśnie. Nie mam do niej Extreme.
A Sakura Harumo Summer Breeze? Oj, no mi to się czakra szybko kończy. Mam tylko dwa tysiące.
Ja mam dwa siedemset.
Zobacz moje H P już.
Katum. A nie, to jest Situm. Styl wody. Za dużo ognia. Ojojoj.
No moje H P.
Tsuki.
Ty chłopie. Ja nie żyję. Kurde, no Kabuto dobre bije, ale ma słabą defensywę.
Widzisz, co ja robię? Ciekawe, czy będziesz widział moją Extreme.
No widzę.
No, to był fail. Ewidentny. <laughs> No bo ja już mam tyle <laughs> życia, że <laughs> nic nie zrobię.
No właśnie widzę.
Oj.
Jak ty się jeszcze trzymasz?
Popisowy wybuch Deidary.
<laughs>
<laughs> I umarłem. <laughs>
Jeszcze się z ciebie zaśmiałem.
No, zdążyłeś jeszcze się zaśmiać ze mnie. <laughs> Dobra, to nie wyszło.
No to mam pomysł. Kim bym mógł zagrać? No to... Hmm.
Czekaj, dobra. Już, już zrobiłeś?
Nie, coś dopiero robię. Musiałem podawać jednego gena.
Dobra, to już, to już jestem przygotowany. Już jestem przygotowany.
Okej, zrobiłem.
Dobra. Chyba dopiero teraz zrobiłeś, tak?
Tak.
Okej. Dobra, kolejna postać.
Hmm. Kim ja mogłem tu zagrać? Dobra, biorę Hashiramę.
Właśnie, a potem poczekasz ten i wezmę sobie Naruto Six Page.
Gdzie?
Nie light, tylko zwykły, zwykły Six Page.
O, no, no, no.
Zobaczysz moją Extreme. Jest nawet, jest trochę podobna do, do tej rare twojej. Chcesz zobaczyć? Patrz.
No. Czemu ja tak dostaję po dupie?
Mam trzy tysiące dwieście czakry.
A i trzy dwieście? Tyle Hashirama nawet nie ma.
No. Z klanu Uchiha.
Gdzie jest ten? Gdzie ty go bijesz tego, tego?
Ja to się teleportuję.
<laughs>
Właśnie, be-, będę mógł... Potem wezmę tego. Ashurę.
Uuu, no.
A ty masz ten, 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 tą, tą czakrę? Tego ludzika niebieskiego?
Yy, mam, tylko że nie na maksie.
No właśnie. Ej, bo ja umie-, umieram. Nie podoba mi się to.
Też nie. Ale nie mam czakry. Ciekawe, czy twoja Extreme zabije.
Dobra, ja uciekam.
<laughs> Ja uciekam.
Ogólnie ja się nie, ja go nie zabiję.
Znowu, znowu się teleportowałem. Nie chciałem, chociaż. Czy ty to rozumiesz w ogóle?
Ja przegram z nim.
Ja też przegrałem. <laughs> To nic w sumie, to jest zabawa. W sumie testujemy postacie, jakie mamy.
No, tutaj to jedynie boostowane. Dobra, zabij mnie.
Użyj mu mógł styl drewna. Na koniec.
Ja już użyłem Extreme.
A.
Ona się ładuje sto dwadzieścia sekund.
Moja też. Więc w tym sam, w tym się dobraliśmy.
Hmm, co ja mógłbym takiego młodciarskiego wziąć? Hmm.
Poczekaj chwilę.
A, a jakbym wziął Shisuiego?
O kurde. No to mogłoby być mocne. A ja wezmę z tego Naruto.
Zrobiłem.
Poczekaj, nie rób jeszcze. Bo muszę Naruto wziąć. I sobie zwiększyć mu ten.
dwadzieścia pięć sekund.
Nie zdążę.
Jak nie zdążę?
Ty w sumie... Ty w sumie... Minato też bym mógł grać. Ale wezmę jego. No nie zdążę niestety, bo muszę karty mu dać.
Aha. Ja zmienię Extreme na Shisui na lepszą. Już?
No już prawie.
Chyba chcesz się jak najlepiej zaprezentować, co?
No ale nie wezmę tej Extreme, tylko tą lepszą. Chociaż to jest lepsza, ale to ma więcej, to szybciej się ładuje, więc no. Dobra. Już chyba tyle. No już możesz tworzyć.
Okej. Okej, zrobione.
Przypadkiem weszłem na solo. No. Dobra. Ile mam czasu? jeden, dwa, trzy, cyk, cyk.
dziesięć sekund.
dziesięć sekund. Ładuj się szybciej, bo nie zdążę.
No jednak mój Shisui ma więcej. A nie ma kosy.
No, bo ty masz wyposażenie to, które tak jakby daje kosę.
Jak to Przemek, zamiast... Na... Ty w ogóle nawet prowadziłeś takiego odcinka Naruto, że pokazujesz wszystkie postacie, że co tam masz, od razu tylko jakiś roundup. <laughs> Zamiast kurde wprowadzić widzów.
A wprowadzenie to będzie potem. Na razie pokażę swoje skille.
No i, i powiedz, czy mają grać, to jest dobrą postacią. To jest śmieciowo. Dobra, tak, dobra, to Extreme jest mocny, na hita go ściągnęła.
A zaraz zobaczysz moją Extreme, jak chcesz.
Czemu ty już masz tak red H P?
Pana to.
Gdzie ty jesteś?
Widziałeś ten atak?
No, pokaż jeszcze raz. Chyba cię wywaliło z gry.
Nie.
Aha, to ja mam jakieś lagi.
Widzisz to? Patrz.
Użyj na niego Extreme. Ty też wpadłeś w pułapkę.
Mam użyć na, mam na, użyć na jej Extreme? Pa.
No. <laughs> Jak mało. Bo ja zabiłem Mitsukiego na hit.
No bo to jest pierwszy level.
A, na pierwszy level, a okej.
Ale fajny, co?
No fajne, fajne.
I sześćdziesiąt sekund. Za chwilę kolejny raz mogę użyć.
No moja się ładowuje sto trzydzieści, to chyba w trzydzieści.
Z trzydzieści. No ale jest moja na, na ten i ma bazowo sześć, sześć tysięcy pięćset, nie?
No. Uuu, tu już nie ma hita.
Słyszysz? Bazowo.
No to nice, ale no, co to jest? A, parada.
No i kurde, czakry nie mam. A mam trzy tysiące trzysta. Czaisz?
Ja mam trzy tysiące. Trzyma, to musimy wchodzić na bossa.
Na bossa?
No, bo tak to zużyjemy całą czakrę.
A no. Dobra. To chlub?
Tylko czekaj, Extreme się ładuje. <laughs> Oj, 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 przykro mi, będę patrzył, jak umierasz.
<gasps> Ja? Umierać? Ja tylko chlub zrobiłem. <laughs> Wyskoczyłem w nich.
Zaraz pokażę mu boską rękę.
<laughs> Ale albo to, albo to Sarada mam. Twoją piąchę.
Oj, no i to bym tego nie chciał.
<laughs>
Oj, nie chciałbym tego. A coś czuję, że tak będzie.
Czemu nie używasz Extreme?
Bo nie miałem czakry.
O, ale, ale mówię, ała, ała, dostałem piąchą.
Shineru?
Przemo chyba dostaniemy i klękniemy.
<laughs> No, coś tak czuję. Chyba że będziemy uciekać całą grę. <laughs>
Chyba że nabija czakrę już Extreme.
Oj, oj, oj.
Ała, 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 ała.
No to nieźle się wywalasz tam. Potykasz.
Ała, chyba już koniec ze mną. <gasps> Widziałeś to, Szanaroga użyła i nie trafiła.
No, szanaroga. Ona zbyt często tego używa.
No, klęknąłem. Położyłem się spać.
<laughs> Boże, się spać.
No bo jak postać umiera, to wygląda, jakby kładła się spać.
Mm, jeszcze jedna taka postać jest, którą... Ale ona ma mało czakry.
No, a moja jedna też jest postać taka. Madara Sweet Spade.
Muszę zobaczyć. Co ja takiego ja mam? Właśnie, przecież jeszcze Sasuke nie pokazywałem.
Mogę już robić?
Jeszcze zaprezentuję swo swojego Sasuke.
Okej.
Choć jest trochę słaby, ale... Chodzi o Extreme.
Okej, zrobiłem.
Dobra. No i trochę trwa to. Już dwadzieścia minut.
Serio?
No. Poczekaj chwilę. Potem mogę Indrę w sumie pokazać. O, Otsutsuki.
Ty, ja nie wiedziałem, że tak. To pierwszy odcinek się możesz długi zrobić.
No, taki wstępny. Prawie.
No, pokaż jeszcze postacie swoje później.
No.
Ty, ale ja myślałem, że to minęło z dziesięć minut dopiero.
Ja tu nie mam teleportu. Pokazać ci moje ataki?
Serio? No.
Masz ten dobry płomień. Masz te shurikeny na ósemce. No te shurikeny to niektórzy nimi grają. W ogóle zamiast tego, tego, tego pioruna mieczem, albo tego Susano mieczem. Bo te shurikeny, no właśnie zamiast tego ludzie grają shurikenami. I mają ten atak, ten smok, ten taki nowy, ten nowy płomień i właśnie te shurikeny.
No bo te shurikeny są mocne. Paraliżują.
No i jeszcze dużo biją. Taki jeden shuriken, taki, który wraca z tego, tego jakby zatrzymania czasu zadaje ponad tysiąc pięćset obrażeń na Gokuninie. A jest tam ich chyba z dziesięć takich wracających. No to jest dobry atak na maksymalnym syntezji i jeszcze jak masz dobry atak.
Jeszcze, wiesz ile mam, at mam ataku, jaki mam?
No.
siedemnaście defensywy, szesnaście tysięcy dwieście ataku.
Ja mam siedemnaście tysięcy ataku.
Na nim? A, bo ty, bo ty masz
No, no Naruto nie. Ale na tym, na tym wiesz, na Sasuke.
Sasuke.
No na Sasuke.
Okej. Bo na Naruto masz na pewno więcej.
No.
Coś tam mówię, że dwadzieścia dwa tysiące.
No tak.
Ale gdzieś tą, tą moją Extreme i twoje pięści podobne są, co?
No tak, tylko że tak pięści krócej trwają twoje. I są słabsze.
Co? No. I jeszcze jest to potężne uderzenie takie. W ziemię jeszcze.
No tak.
Widzę, że masz siódmy level syntezji.
Na tych shurikenach? Chibaku Chi? No to będzie bezproblemowe.
No. Nawet jak użyję tego, co chcę, Shine Naruga czy jakoś tak.
No.
To i tak, i tak y, przegrywa.
No właśnie. I to ostatni atak, boom. Jednak nie, bo źle trafiłem. A jednak tak.
Dobry czas.
No właśnie wiem, z takimi postaciami. A ja nawet skill nie miałem.
Ja użyłem raz Extreme.
Uuu, milion dwieście.
No, i kto, kto, kto milion dwieście walnął? Ty tak? A ja?
Ja.
osiemset chyba.
No. Tu będę miał złotą skrzynkę, ale przed złotą jest klon.
Uuu, to nieźle.
Jakby było sześć czterysta z klonem, oj, oj, oj. Dobra, Przemek, może pokaż, jakimi postaciami warto grać.
Na czym? Na team, na Roundup?
No, na Roundup i na Attack Mission.
Na Attack Missions. Na Attack Missions to, to warto grać boostowanymi postaciami. Jak, jak masz Mega Rare, to już, to już masz całkowicie... O tak, pstryknięciem palca wina. Nawet nie musisz się wysilać.
A ty mówisz do mnie? Do widzów.
I do ciebie, i do widzów, tak?
Ale mówisz to, jakbyś mówił do mnie. Bo mówisz, że masz, a nie macie.
No to mówię też... A no, <laughs> no, <laughs> macie. <laughs> Dokładnie, macie szansę bardzo łatwą na wina, jak tylko, jak tylko zdobędziecie Mega Rare, którą ciężko zdobyć. Ale wtedy już macie gwarantowaną wygraną.
Jak ciężko zdobyć, jak ja dwie trafiłem.
A ja nic, czaisz?
<laughs>
No w sumie ty masz, miałeś sześćset gemów, a ja trzysta. No ale chociaż jedna Mega Rare by się przydała mi, no.
Jakie trzy?
Jedna. No bo mam takie dobre postacie, a nie, a nie mam Extreme do nich.
No właśnie.
To jest po prostu żart.
No ale może jeszcze ci siądzie.
No może, może, może. Jak mi pomoże, to może.
Ale nie wymienić w ogóle, jakie konkretnie postacie warto grać na Attack Mission, tylko gdzieś, że boostowane i tyle.
U, właśnie, przypomniałeś mi, Kaguya jest bardzo mocna. Ty, tylko wtedy, kiedy masz Extreme, ale tak, tak też może być ok, tylko no Extreme dużo daje, dużo więcej szans wam daje. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Najlepiej grać boostowanymi postaciami, bo daje wam oczywiście boosta.
Przemek, powtarzasz się. To może ja powiem.
Ja się, po-, ja się powtarzam? Ja się powtarzam?
To, tak.
No dobra, no może się trochę powtarzam, no ale to, to tylko dlatego, że <laughs> lubię się powtarzać, tak?
To może ja powiem. No tak. <laughs>
<laughs> Dobra, teraz muszę ułożyć sobie ten, karty.
W ogóle nie wymieniłeś, że... W ogóle nie wymieniłeś może w ogóle dobrymi postaciami na Attack Mission są te, które mają siódme gwiazdki.
No, siódme gwiazdki to, to już jest chyba wiadomo po e, zobaczeniu na linkboard, który jest tutaj.
Ale nie wymienić na przykład takich jak Nick Guy, e, Gaara Alien Fortress Shinobi Commander, Minato Namikaze Reanimation, e, Sasuke Hebi,
No, Mike. No, Reanimation, ten, jeszcze Kurama Link Mode.
um, Shisui Uchiha, Kabuto Yakushi Sage Mode
Który jest, już wam mówię, o tutaj.
i Itachi Uchiha.
Którego oczywiście mam tylko dwa ataki, bo mi się nie poszczęściło.
No ja też. Może nie mam tego lustra, ja to tylko mam podróbę.
Ale tu już mam ataki.
Niby to wspominam. Dobra, Przemo, chyba już kończysz ten odcinek, bo trochę długo trwa, zanim go wrzucisz na takim internecie.
No, <laughs> no właśnie, no właśnie, właśnie. Ty. Chyba rare sprzedałem przypadkiem. A nie, jednak nie. Dobra, już myślałem, że się, że przypadkiem sprzedałem sobie rare. Do e, tego, Madary.
Którego Madary?
Seed page. Six page.
No właśnie, czy Madara White Mask jest mega, mega O P na Attack Mission.
A no też, kozak. Zwłaszcza jego Extreme.
Jak on już ma tego...
To już w ogóle Bóg.
No. A ja mam do niego Vergan.
No, ja nie mam niestety. Chociaż... Nie, nie mam. Nie mam. No.
Dobra, Przemek. No chyba wiesz, co masz zrobić.
No. To ja się z wami żegnam do następnego odcinku.